Nad Jeziorem Dywickim odbył się rodzinny piknik z książką. Był to element projektu Wkręcamy w czytanie, realizowanego przez Przedszkole Samorządowe numer jeden w Dywitach jako inicjatywa oddolna projektu Biblioteka Blisko Integracji Siedlisko.
Jedną z atrakcji jest wspólne czytanie książki e, Rodzice z dziećmi. Jest, zachęcamy również do akcji Book Crossing pod chmurką.
Oprócz książek na najmłodszych czekały także występy przygotowane przez amatorski Teatr Rodzica oraz przez dzieci z Przedszkola Samorządowego numer jeden w Dywitach.
Przedstawiliśmy dzisiaj Państwu jako amatorski Teatr Rodzica sztukę pod tytułem Zagubiony skarb w krainie bajek oraz drugi wiersz Juliana Tuwima Rzepka w sposób trochę nowoczesny, nietypowy.
No, dzisiaj będziesz występował, tak?
Tak.
Co przygotowałeś na dzisiaj?
Prezenty dla mamy i dla taty. I będziemy śpiewać piosenkę z moją grupą Wiewiórki. I tam jeszcze czekają niespodzianki dla mamy. Ale nie możemy powiedzieć, bo to sekret.
Wydarzenie ma zachęcać do czytania zarówno dzieci, jak i starszych.
Chętniej zaglądają, chętniej się angażują w różne akcje, chętnie biorą udział w różnych konkursach i chętnie też już sami zaczynają czytać, więc myślę, że takie działania jak najbardziej e, są potrzebne i, i rozwijają to czytelnictwo wśród dzieci, młodzieży, jak również i dorosłych.
Piknik cieszył się dużym zainteresowaniem.
Mając taką piękną przestrzeń, trudno z niej nie korzystać. Bardzo lubię tego typu inicjatywy, zwłaszcza że jest to inicjatywa oddolna.
Tutaj jest taka mała, jak to się mówi, społeczeństwo mniejsze, te nasze Dywity i mi się wydaje, że czujemy się tutaj jak w domu.
A jak zachęcają do czytania rodzice?
Tyle co chyba każdy przed snem, zawsze to jest nasz rytuał, bez książek nie zasnął. No i kiedy jest wolna chwila, staramy się jakąś książkę zawsze mieć pod ręką.
Mam taką sztuczkę, że czytam, najczęściej czytam stronę, czasami półtora i robię przerwę, teraz zdanie należy do ciebie. A jak są krótkie, to dwa krótkie zdania i później znowu ja czytam A, naście, naście tam linijek.
Tak prawdę mówiąc, od dziecka czytamy dla syna, wcześniej dla córki czytaliśmy takie małe książeczki. Mi się wydaje, że oni się przyzwyczaili do tego, to jest teraz dla nas taka rutyna jakby. Także i sami pomału zaczynają czytać.
Do zachęty czasami potrzeba naprawdę niewiele.
Samo to właśnie, że tata też czyta, to już jest jakby sama, sama obecność, że poświęcam czas, odkładam swoje obowiązki i, i ten, ten czas spędzamy.
Poza spektaklem i czytaniem książek dzieci miały przede wszystkim doskonałą okazję do wspólnej zabawy.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.